Waleczni rycerze z całej Polski w licznym gronie zawitają na ziemię kłodzką. Drugi turniej rycerski o kielich wójta oraz jarmark średniowieczny odbędą się na terenie kompleksu rekreacyjnego Plaża Gorzuchów niedaleko Kłodzka.
W imieniu Stowarzyszenia Kłodzkie Bractwo Rycerskie zapraszam na drugi turniej rycerski o kielich wójta, gdzie historia przenika się z tradycją. W tym roku dzięki współpracy naszego bractwa z gminą Kłodzko, z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Oldrzychowicach Kłodzkich, a także z właścicielami plaży Gorzuchów uda nam się zorganizować kolejną super historyczną imprezę w nawiązaniu do średniowiecznego terenu tutaj ziemi kłodzkiej. Z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka serdecznie zapraszam na grę terenową zorganizowaną specjalnie dla naszych milusińskich. Będzie to gra terenowa poprowadzona przez nasze bractwo, ale również przez inne bractwa zaprzyjaźnione z nami. Będzie to gra z wieloma nagrodami dla najmłodszych. Będą się mogli oni wcielić zarówno w rycerzy, w łuczników, a także będą musieli odgadnąć inne ciekawe średniowieczne zagadki.